Hej, witam Was. W dzisiejszym odcinku chciałem wypróbować um, swojego grejpfruta. Czy będzie miał też ten smak, powiedzmy, tych sklepowych, czy będzie kwaśny, czy jest w ogóle zjadliwy. E, wyrósł na ładnego grejpfruta, kolor też ma ładny. No i zaraz będziemy ciąć i zobaczymy, jak wygląda w środku i potem jak smakuje. Już jest przecięty. Zobaczcie, jak wygląda. Pachnie naprawdę fajnie. Widać, że ma fajny miąższ, nie jest suchy. Także zaraz będzie degustacja i powiem Wam, czy smakuje rzeczywiście tak jak taki sklepowy, czy, czy nie jest za bardzo zjadliwy, bo często owoce, które u nas wyrosną w naszym klimacie, są niestety kwaśne i, i nie są dobre. No to próbujemy. No jestem już po degustacji. Muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę dobry. Ma swoją goryczkę, tak jak to grapefruit, ale nie jest kwaśny. Powiem Wam naprawdę, że można porównać ze sklepowym. Także jak na własnego cytrusika. Naprawdę, naprawdę dobre. Także polecam Wam też grapefruita. Roślina w naszym klimacie nie jest w stanie udźwignąć dużo takich owoców, ale taka przyzwoita roślina powinna z dwa trzy takie grejpfruciki w roku utrzymać. Także polecam. Trzymajcie się.